Halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Po raz kolejny gramy sobie w Build Battle. W końcu nauczy się jakoś fajnie budować. Mam przynajmniej taką nadzieję. Zobaczymy, jak tym razem nam pójdzie. Zaczynajmy. Build Battle. W międzyczasie możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję, jeśli tego jeszcze nie robicie. No i okej. Za chwileczkę zaczynamy. Jak nam pójdzie, to się okaże. Zobaczymy, jaki temat nam się wylosuje i czy nam przypasuje. W sumie, czy mi bardziej przypasuje. To się wszystko okaże. Okej. Co my mamy? Babcia, rycerz, słodka babeczka. Śmietnik YouTube. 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 Jesteśmy na YouTube, damy YouTube. Damy jakiś taki przycisk YouTube czy coś takiego. Albo nawet napis YouTube. Babcia, okej. Wylosowało nam babcię, damy takiej jej... Wełna, nie, może beton. Albo terakota. Terakota ma taki chyba... Taki kolor, powiedzmy, ludzki dosyć. Terakoty użyjemy. Ja bym użył też szarej. Błękitna to jest bardziej taka... Albo szara... Szary beton jako włosy. A resztę coś jeszcze domyślimy. Wymyślimy. Taką twarz babci zrobimy, albo coś w tym stylu. No, trochę wyżej bym to jedno dał. Okej. Dam taką babcię, która będzie mieć jakby... O. Albo tu jeszcze o jedno powiększyłbym. Twarz babci takiej, która będzie miała takie włosy typowo zakręcone. <laughs> Tak babusia będzie. Okej. Jeszcze jedno wyżej. Chyba tu damy łóżko. Takie, takie. I tu też będzie git. I teraz tylko fryzurkę jakąś damy. Taką. Jakby to zrobić? Myślę taką zakręconą. Czekajcie, zaraz zobaczymy. Albo po prostu damy jej... Nie, czekajcie. Najpierw damy taką po prostu. Pyk. Tutaj. Okej, taką wypukłą. To będzie taka wypukła twarz, powiedzmy. Tu z tyłu jeszcze. <laughs> Okej, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tak i tak. Błękitne oczka niech będzie miała.
I tu damy sztuczną szczękę zrobimy, może. Czy coś. Taki <laughs> pusty uśmiech, czekajcie, o, czerwony. Terakota, beton będzie lepszy chyba. Taki bardziej dziadek chyba teraz wygląda, czekajcie, damy tak, tak. Jakby takie spróbować zakręcone. O, czekajcie, to może się udać. Chwila, czy ja to chcę tak zrobić? To może być ciężkie. <laughs> Co to wyszło? To babcia jakaś taka trochę... Nie, dobra, co to? <laughs> Nie, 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 nie. Bez tego. Te włosy jakieś tak fajnie, żeby zrobić. Tej babci. Tu damy jakieś z tyłu włosy. Tu damy, powiedzmy, pyk, pyk. Głowę z tyłu jeszcze. Okej. Kurde, ta babcia będzie dziwna. I tu taką szczękę damy sztuczną. Z biało. Biały beton. Kurde, jakby to zrobić? Jak ja bym chciał to zrobić? Taką szczękę sztuczną. Tak. Tak. Nie, kurde. Nie wiem, co zrobię. Bez szczęki sztucznej. Kurde, czemu babcia? Babcia jest ciężka do zrobienia. Nie wiem, jak babcię zrobić. Chciałem głowę, ale kurde, nie wyszło za bardzo. <laughs> Będzie babcia taka śmieszna. Chociaż podłogę zmienię. Niech będzie taka. Okej. <laughs> Okay. Babuszka jakaś taka dziwna mi wyszła. Zęby. Jak mogą być zęby zrobione? Może tak jakoś. W szklance takie zęby. Ej, wiecie, czekajcie. Szkło. Dobra, nie wiem, jakoś to zrobię, zobaczymy. Takie wiecie, że szczękę czy coś. Nie, dobra, to już nie wyjdzie, dobra, nie. Będzie taka dziwna babcia. Kurde, nie wiem, jak to zrobić. W głowie jakoś niby to mam, ale jakoś... Nie wiem, jakbym chciał to zrobić. A będzie taka dziwna babcia. Będzie taka głowa. <laughs> Po prostu. Babcia. Nie wiem. Taki jakiś bardziej dziadek, mam wrażenie, wyszedł mi.
Tu. O, jakieś takie włoski, coś. Nie wiem, takie <laughs> twarz dziwne mi wyszło. Okej, niech będzie. O, jeszcze mogę nosek dać. O kurde. <laughs> To fajna babcia, no fajna. No. Wiecie, jakiego ja dostałem za tą główkę śmieszną. O, tu w sumie taka nawet okej, okej. Nie no babcia, no kurde, było tam tyle różnych tematów. Wybrali kurde babcię, no. Przecież to jest ciężkie do zrobienia. 4 punkty. Zobaczymy, czy mój będzie miał więcej niż 4 punkty. O, moja babcia, kurczę. <laughs> O, tam widzę jakieś zielone mają, więc może jakieś punkciki drobne będą. 0 punktów! Dobra, poprzedni odcinek to był... A nie, a nie, a nie. Ej, to jest zajebiste. Tu dam legendarne. To jest zajebiste. No i to są ludzie, którzy ładnie budują. Nie no. Kurde, może... A, wrzucę ten odcinek. Zobaczycie, kurde, 0 punktów. No, dobry tytuł będzie. Myślałem, że poprzedni odcinek był słaby. O, tu baba Jaga jakaś taka. Kurde, dali mi takie rzeczy. Nie, ja muszę sobie będę sprawdzał następnym razem w jakimś internecie, jak to można zrobić. Będę się jakoś może odwzorował na czymś. Ja muszę ogarnąć, jakie są tematy tutaj mniej więcej i się nauczyć robić mniej więcej. To są ludzie, którzy serio ogarniają, to fajne. I to są ludzie, którzy ogarniają. Kurde, ja chciałem to zrobić jakoś fajnie, chciałem zrobić takie, wiecie, w zamyśle miało być, że to będzie taka babcia, która będzie miała no bardzo dużo punktów. Taka głowa babci i obok w szklance zęby. I tutaj naprawdę ogarnięte te rzeczy są. Jak ostatnio były takie mech w sumie nawet moje nie było mega tragiczne, to teraz moje przy tych rzeczach to jest mega tragedia i ten, ale jest śmiesznie. Jest z czego odcinek robić. <laughs> Przynajmniej. Dobra, tam okejkę. Okejka jest zawsze spoko. Wszystko to jest lepsze niż moje, bez kitu. Wszystko jest lepsze niż moje. Przerzuciło nas, czy nie? O. O, tu o laseczce też fajne. Też fajne, fajne. Taka trochę kamienna twarz, ale... <laughs> Ale fajne, fajne. No ja się nie popisałem tutaj absolutnie. Następnym razem będę musiał jakoś serio sobie poszukać, zobaczyć jakieś... Wzorować się na czymś. I będzie git. Kurde, tu jakiś mak w dwóch laskach, ojejku, dobra, dam okejkę. Dam okejkę, bo ja nie powinienem mieć coś się wypowiadać o tych obudowlach. Z mojej perspektywy. No zobaczymy, kto wygra. No taka babuszka też. Czemu ona ma czerwone oczy? Trochę creepy. Ale jest okej, jak najbardziej. Jest jak najbardziej okej.
Mnie ciekawi, kto wygra. Mi się wydaje, że któraś z tych babci tam właśnie na drutach robiła, one są fajne. No i w sumie to jest lepsze już o wiele od mojej, nie? A to jest też mniej więcej tego typu, tylko tu lepiej... Ta fryzura nie wiem, jak zrobić. W sensie teraz już widzę mniej więcej, jak można to fajnie zrobić, żeby to wyglądało dobrze. A ja to się chciałem jakoś inaczej... O, to jest jednak zwycięzcą. No też ładnie, też ładnie. Które miejsce? Dużo punktów miały te wszystkie rzeczy. Też ciężko oceniać, nie, no, wydaje mi się na początku, nie widząc reszty. W sensie wydaje mi się, że no ciężko akurat początkowe budowy oceniać. No ale dobra. To by było tyle w tym odcineczku. Ja wam dziękuję za oglądanie. No i widzimy się w kolejnych. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się odcinek podobał. No i cześć, cześć.